Pod koniec listopada 2008 roku CD Projekt ogłosił pracę nad konsolową wersją Wiedźmina, zatytułowaną The Witcher: Rise of the White Wolf. Gra miała ukazać się na konsolę Xbox 360 i PlayStation 3. W porównaniu do wersji komputerowej planowano wprowadzenie nowego systemu sterowania postacią, zmodyfikowanego modelu walki oraz ulepszonej oprawy graficznej. Polski deweloper nawiązał współpracę z francuskim studiem Widescreen Games, które miało odpowiadać za produkcję gry, korzystając z nowego silnika. Jednak w kwietniu 2009 roku oficjalnie ogłoszono wstrzymanie prac nad powrotem Białego Wilka z powodu globalnego kryzysu gospodarczego. W 2014 roku pod tym samym tytułem ukazała się fanowska modyfikacja gry na PC. Odświeżono w niej interfejs, przebudowano ekran opcji oraz dziennik, a także stworzono od podstaw wiele modeli postaci. Dodatkowo zmieniono wygląd ekwipunku.